Sporo obaw pośród mieszkańców powiatu otwockiego wzbudziła fala wezbraniowa, która w dniach 19 do 21 maja przepływała rzeką Wisłą. Bardzo mocno podniósł się także poziom Świdra. Zalania dużych terenów połączone z przekroczeniem przez rzekę stanu ostrzegawczego wynoszącego 370 cm spotkały się z szybką odpowiedzią komendanta powiatowego PSP starszego brygadiera Mariusza Zabrockiego. Sztab koordynujący działania przeciwpowodziowe został wsparty przez siły policji. Podczas trzydniowej akcji 114 policjantów razem ze 198 strażakami zwartymi w 56 zastępach tworzyło patrole piesze monitorujące poziom wody oraz kontrolujące stan wałów na długości blisko 40 km. W momencie kulminacyjnym fala na naszym terenie osiągnęła poziom 473 cm, przekraczając stan alarmowy o przeszło pół metra. Najbardziej zagrożonymi terenami były gminy Sobienie Jeziory, Karczew i Józefów. Dziś poziom wody w Wiśle sukcesywnie opada i nic nie zapowiada, aby mógł znów się podnieść. Na bieżąco stan Wisły mogą Państwo monitorować na stronie wyświetlającej się właśnie na monitorze www.pogodynka.pl/polska/hydro/wisła.